Jest długo. Siemanko, zobaczcie, 3 cm średnicy, nie? A zaraz to obiorę. To jest grubsze niż miskant Lutario Riparius. Zaraz przetniemy jedną. Wiecie, jakie to jest twarde? Wygina mi brzeszczot. Chcę chcę tutaj przeciąć, bo tutaj nie ma, wiecie, przelotu. Co te złącze? To po prostu nie ma, ale w środku jest puste i chcę zobaczyć właśnie. Zobaczcie przekrój, mega, zaraz zmierzymy. Otwór jest około 1 cm, to w sumie takie idealne dla pszczół, tak? Czy tam murarek, czy jak to się nazywa, dla owadów. Można zbudować, a zaraz wam pokażę, jakie to jest długie, tylko czubek mi się łamał. Patrzcie. <laughs> Ja jebie. Ja mam tu 182, 2 metry. Super sprawa na jakieś tyczki. Skok w dal, nie? Ja pitole. Ale naprawdę jest to mega twarde, nie? Super sprawa. No, po tym. Na dniach wszystkie powycinam do piwnicy i wysuszę i będziemy myśleć, co zrobić z tym wiosną. Nie no, kosmos, nie? Do następnego.